Chodzi nam o to, żeby jak najwięcej uświadomić dzieci, bo przez dzieci docieramy do dorosłych, że bezpieczeństwo jest najważniejsze, że trzeba być widocznym na drodze, żeby być bezpiecznym. My jesteśmy kierowcami, jeździmy bardzo dużo w ciągu roku i mamy styczność z bardzo różnymi sytuacjami. Wpadliśmy na pomysł jakieś półtora roku temu. Zobaczyliśmy przedszkole, które w Zakopanem było ubrane, cała grupa przedszkolna była ubrana w kamizelki odblaskowe, a dzięki temu, że były bardzo widoczne, to też były widoczne dla innych, ale były widoczne też dla pani. Pani nie była w stanie ich zgubić.
Bardzo pięknie, bardzo, bardzo pięknie. Super. A teraz tak. Co się dzieje na przykład jak...
Akcję rozpoczęliśmy z firmą PZU i z nią wyprodukowaliśmy pierwszy komplet kamizelek dla przedszkoli. Większa część kamizelek trafiła do przedszkoli w Siedlcach, tam trafiło ponad 2600 kamizelek. Teraz przekazaliśmy też część kamizelek do przedszkola w Sokołowie.
Obejrzeć się w lewo i w prawo i znowu w lewo.
Tak jest. I wtedy obejrzeliśmy się w lewo, w prawo, jedzie samochód. I co wtedy robimy?
Zatrzymać się trzeba.
Zatrzymujemy się, czekamy aż samochód.
Przejedzie.
Tak jest, dobrze. A później jak samochód przejedzie i już nie jedzie samochód,
To można przejść.
można przejść.
W tej chwili pracujemy z firmą Spomlek nad kamizelkami do szkół podstawowych. Akcja będzie obejmowała klasy 0 do 1 i od 1 do 3. I tam mamy już zaplanowane szkoły w Siedlcach i zostanie im przekazane 5500 kamizelek. Także kolejne dzieci będą bezpieczne na drodze.
Światłem na pasy odblaskowe, to one właśnie wtedy robią się odblaskowe i je bardzo dobrze widać po białym świetle. Ja Wam dzisiaj przywiozłam takie kamizelki. Tutaj z przodu, tutaj może pokażę, z przodu jest właśnie nasz Adaś Fredka, który pilnuje dzieci.
Fredka to jest takie miłe zwierzątko, które jest bardzo plastyczne. Można im dorobić uśmiech, może jeździć na rowerze, może robić dużo fajnych rzeczy. To po pierwsze, a po drugie, dzieci lubią Fredkę. Ona jest taka giętka, miła i futrzasta, i biało-czarna, kolorowa jest, także jest to takie zwierzątko, które kojarzy się bardzo pozytywnie. A Adaś, no tak naprawdę dlatego chyba, że po pierwsze jest to bardzo popularne imię ostatnio, chłopięce, a po drugie, że mamy Opla Adama.
Najłatwiej do takich dzieci dotrzeć wtedy, kiedy te kamizelki faktycznie są włożone na nich tutaj, teraz. Później, kiedy one zobaczą, jak świecą te kamizelki, kiedy są widoczne na ulicy, na początek na tym właśnie spacerze, kiedy wychodzą całą grupą i później to się przenosi do, mamy nadzieję, ale tak w wielu przypadkach jest, przenosi się to do domu, dzieci wręcz wymuszają na rodzicach, że chcą być ubrane właśnie w takie kamizelki odblaskowe.
A czy ja jestem w kamizelce? Nie! A czy wszystkie panie są w kamizelkach? Nie! A jak uważacie, czy powinnam założyć? Tak! Powinnam założyć. Mam propozycję, wszystkie panie robią za mną, które mają kamizelkę.
Dzieci pamiętają o tym, że trzeba nosić kamizelki, pamiętają o tym, że trzeba nosić odblaski, bardzo chętnie je nakładają i przypominają swoim rodzicom, że wychodząc na spacer bardzo ważne jest, żeby dziecko było widoczne. Widzą go kierowcy, widzą go przechodnie. Właśnie tego, czego nauczyły się w przedszkolu, myślę, że będą przekazywały dalej.
Pięknie wyglądają teraz wszyscy.
Pamiętajcie, przedszkolaki, o bezpieczeństwo trzeba dbać. Patrzcie na drogę, patrzcie na znaki, które wokoło muszą gdzieś stać.